No bo właśnie nauka języka obcego to jest taka robota głupiego, bo właściwie nie ma tak, że raz nauczysz się raz, a dobrze, bo jeżeli zostawisz, odłożysz, będzie leżało odłogiem i nic nie będziesz robić, no to po prostu zaczniesz zapominać. I właśnie w tym sensie to jest robota głupiego, po prostu cały czas musisz do tego wracać, odświeżać, pracować, mieć kontakt z językiem, szukać tego kontaktu i to w różnych formach, nie tylko słuchając pasywnie, ale również próbując zbierać te słówka, które znasz do kupy i próbując coś mówić, może pisać, tak więc właśnie dobrze osłuchiwać się językiem, dobrze czytać fragmenty tekstów, czy chociażby nagłówki gazet w danym języku, ale też fajnie jest próbować odezwać się do ludzi w tymże języku, no ale w dzisiejszych czasach mamy taki bezmiar możliwości kontaktu, chociażby poprzez media społecznościowe, gdzie czasami wystarczy po prostu złożyć, napisać komentarz w danym języku, po to, żeby sobie go troszeczkę nieśmiało, z pewną taką nieśmiałością poćwiczyć, do czego Cię zachęcam i mówię powodzenia!